Wybór i montaż kominka to decyzje, które mają duży wpływ na komfort, bezpieczeństwo i estetykę naszego wnętrza. Oto najczęstsze błędy popełniane podczas ich realizacji. Pierwszy błąd to zły dobór mocy kominka. Kominki o zbyt dużej mocy często przegrzewają pomieszczenie, powodują dyskomfort i nieprzyjemny, bijące ciepło od takiego kominka. Z kolei zbyt małe kominki nie dogrzewają pomieszczeń, nie pasują do wnętrza, wizja ognia jest zbyt mała. Drugim częstym błędem jest niewłaściwa wentylacja w pomieszczeniu lub jej całkowity brak oraz brak czy średnica rury doprowadzającej świeże powietrze do komory paleniska. Trzecim błędem jest niezgodność kupowanych urządzeń z aktualnymi przepisami i normami. W Polsce obowiązuje norma Ekoprojekt i tylko takie urządzenia mogą być sprzedawane. Ma to szczególne znaczenie w kontekście używanych kominków sprowadzanych z zachodu. Jeżeli planujesz montaż kominka i nie chcesz popełniać tych błędów, skontaktuj się z nami. Pomożemy Ci wybrać urządzenie, aby najlepiej pasowało do Twojego wnętrza.